Czy kiedykolwiek mieliście wrażenie, że coś w waszym życiu nie jest takie, jak być powinno, ale nie potraficie tego nazwać? Jakby istniała jakaś niewidzialna bariera, która trzyma was w miejscu i nie pozwala w pełni doświadczyć wolności, spokoju i radości. Jeśli tak, to nie jesteście sami. Każdego dnia miliony ludzi budzą się, wykonują te same czynności, podejmują te same decyzje i nieświadomie odtwarzają te same schematy myślowe, nie zdając sobie sprawy, że funkcjonują w niewidzialnym więzieniu. To więzienie nie ma krat, nie ma strażników, nie posiada nawet fizycznych ścian, jest bardziej podstępne, ukryte głęboko w naszych umysłach, w sposobie, w jaki postrzegamy rzeczywistość, w tym, co uznajemy za prawdę o świecie i o sobie samych. To klatka, którą budujemy od dzieciństwa, cegła po cegle, przyjmując przekonania, które zostały nam przekazane przez otoczenie, kulturę, edukację i społeczne normy. Wiele z nich pozostaje w nas przez całe życie, kierując naszymi decyzjami i ograniczając nasze możliwości. Ale oto kluczowa kwestia. Więźniowie tej niewidzialnej klatki nie zdają sobie sprawy, że są uwięzieni. Żyją w przekonaniu, że ich sposób myślenia i działania jest naturalny, niepodważalny i jedyny możliwy. A jednak istnieje inna droga. Istnieje sposób, aby dostrzec kraty, które przez lata wydawały się niewidzialne i zacząć je rozmontowywać krok po kroku. Eckhart Tolle mówi o tym, że największym ograniczeniem, które na siebie nakładamy, jest nasza nieświadomość. Żyjemy nie zauważając, jak wiele z naszych myśli i emocji nie pochodzi od nas samych, ale zostało nam narzucone przez otaczający świat. Każdego dnia nasze umysły zajęte są niekończącym się dialogiem wewnętrznym, który przypomina odtwarzanie starych nagrań, w kółko te same lęki, te same wątpliwości, te same wyobrażenia o sobie i rzeczywistości. Pierwszym krokiem do wolności jest zauważenie tego mechanizmu. Dopóki nie dostrzeżemy, że żyjemy według narzuconych schematów, nie będziemy w stanie ich przełamać. Największa przemiana zaczyna się od prostego, ale potężnego aktu bycia obecnym. W momencie, gdy zaczynamy obserwować swoje myśli, zamiast im bezrefleksyjnie wierzyć, dzieje się coś przełomowego. Tworzy się przestrzeń między nami a naszym umysłem. Czy jesteście gotowi, aby spojrzeć na świat z nowej perspektywy? Czy jesteście gotowi, aby zakwestionować to, w co do tej pory wierzyliście? Przed wami siedem sekretów, które mają moc odmienić wasze życie. Sekretów, które ujawniają iluzję, w której żyje większość ludzi. Jeśli zdecydujecie się je odkryć i zastosować w praktyce, możecie zacząć zdejmować kajdany, których do tej pory nawet nie dostrzegaliście. Prawdziwa wolność zaczyna się od świadomości, a świadomość zaczyna się teraz.
Czas. Każdego dnia wydaje się nieubłaganie pędzić do przodu. Ludzie żyją w poczuciu, że są jego więźniami. Mówią, gdybym tylko mógł cofnąć czas, albo w przyszłości na pewno będzie lepiej. Tymczasem Eckhart Tolle ujawnia coś, co całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegamy rzeczywistość. Przeszłość i przyszłość są jedynie konstrukcjami umysłu. Jedynym prawdziwym momentem, jaki istnieje, jest chwila obecna. Zatrzymajcie się na moment i zwróćcie uwagę na to, co dzieje się teraz. Słyszycie dźwięki wokół was, czujecie swoje ciało, oddychacie. Wszystko, co kiedykolwiek przeżyliście, wydarzyło się w jakiejś teraźniejszej chwili. Wspomnienia, które wydają się należeć do przeszłości, pojawiają się teraz jako myśli w waszym umyśle. Obawy o to, co przyniesie przyszłość, są niczym więcej niż wyobrażeniami, które istnieją tylko w tej chwili. Umysł jednak nieustannie odciąga nas od tego, co rzeczywiste. Życie przeciętnej osoby jest wypełnione myślami o tym, co było i co dopiero ma nadejść. Ludzie rozpamiętują przeszłe błędy, noszą w sobie żal, żałują podjętych decyzji, przeżywają na nowo momenty, których już nie mogą zmienić. Albo wręcz przeciwnie, wybiegają w przyszłość, tworząc w głowie scenariusze, które często są jedynie wytworem ich lęków i niepewności. W ten sposób tracą to, co najważniejsze – obecność w tym, co dzieje się teraz. Właśnie ta nieustanna gonitwa myśli jest źródłem cierpienia. Czas sam w sobie nie jest problemem. Problemem jest sposób, w jaki ludzie go postrzegają, jak więzienie, które ogranicza ich możliwości. Przeszłość jawi się jako coś, co ich definiuje, a przyszłość jako coś, co trzeba zdobyć lub czym należy się martwić. Ale co by się stało, gdybyśmy mogli się od tego uwolnić? Zrozumienie iluzji czasu oznacza, że możemy przestać żyć jako zakładnicy przeszłości i przyszłości. Możemy przestać wierzyć w to, że coś dopiero musi się wydarzyć, abyśmy mogli poczuć spokój, szczęście lub spełnienie. Możemy odkryć, że wszystko, czego naprawdę potrzebujemy, już jest tutaj, w tej chwili. Spróbujcie teraz wykonać prostą praktykę. Zamknijcie oczy i skupcie się na chwili obecnej. Nie myślcie o tym, co było, ani o tym, co ma nadejść. Zamiast tego poczujcie, że żyjecie właśnie teraz. Co się zmienia? Możliwe, że zauważycie, jak napięcie w ciele się zmniejsza, a myśli zaczynają cichnąć. Możliwe, że pojawi się uczucie lekkości. To właśnie pierwszy krok do tego, aby doświadczyć wolności poza iluzją czasu. Największa zmiana, jaką można wprowadzić w życiu, to przestać traktować teraźniejszość jako środek do celu. Większość ludzi myśli, będę szczęśliwy, gdy spełnię swoje marzenia. Gdy coś się zmieni, wreszcie poczuję ulgę.
A co jeśli nic nie musi się zmieniać, abyście mogli już teraz odczuć głęboki spokój? Co jeśli życie już teraz jest kompletne, jeśli tylko pozwolicie sobie w pełni je poczuć? Teraźniejszość nie jest krokiem do przyszłości, to jedyny moment, który naprawdę istnieje. Kiedy to zrozumiecie, całe wasze życie nabierze innego wymiaru. Czy zdarzyło wam się kiedyś poczuć nagły przypływ gniewu, smutku lub lęku, który wydawał się nieproporcjonalny do sytuacji? Czy doświadczyliście momentów, w których emocje przejmowały nad wami kontrolę, sprawiając, że reagowaliście w sposób, którego później żałowaliście? Według Eckharta Tolle to nie przypadek, to działanie ciała bolesnego, niewidzialnej siły, która żyje w nas i wpływa na nasze decyzje, reakcje oraz sposób postrzegania świata. Ciało bolesne nie jest tylko metaforą. To energetyczne pole utkane z dawnych cierpień, traum i nieprzepracowanych emocji. Każdy człowiek nosi w sobie jego ślad, ponieważ w ciągu życia nieustannie doświadczamy bólu, rozczarowań i trudnych sytuacji. Te emocjonalne rany, jeśli nie zostaną w pełni odczute i uwolnione, pozostają w nas niczym nieuświadomiony ciężar, czekając na moment, by się uaktywnić. Kiedy ktoś nas skrytykuje, gdy czujemy się odrzuceni, zdradzeni lub zlekceważeni, ciało bolesne budzi się i przejmuje kontrolę nad naszymi myślami i reakcjami. W jednej chwili możemy stać się osobą, którą sami ledwo rozpoznajemy. Zalewa nas fala gniewu, frustracji lub rozpaczy. W rzeczywistości jednak nie reagujemy na samą sytuację, lecz na ból, który był w nas od dawna i tylko czekał na bodziec, by znowu się ujawnić. Ciało bolesne jest niczym pasożyt, który żywi się negatywną energią. Im częściej wchodzimy w konflikty, im częściej pozwalamy, by nasze myśli koncentrowały się na cierpieniu, tym bardziej je wzmacniamy. Możemy zauważyć, że niektóre osoby zdają się wręcz poszukiwać powodów do złości czy smutku, nie dlatego, że chcą cierpieć, ale dlatego, że ich ciało bolesne domaga się pożywienia. Ale co można zrobić, aby przerwać ten cykl? Kluczem nie jest walka, lecz uważność. Największym sekretem ciała bolesnego jest to, że nie może przetrwać w świetle świadomości. Gdy uświadomicie sobie, że to ono przejmuje nad wami kontrolę, zaczynacie oddzielać się od niego. Kiedy zauważycie, że czujecie silne emocje, zatrzymajcie się na chwilę i obserwujcie je bez osądzania. Zamiast reagować impulsywnie, po prostu przyjrzyjcie się temu, co dzieje się w waszym wnętrzu. Zadawajcie sobie pytania, czy ta reakcja jest naprawdę moja?
Czy to, co teraz czuję, jest odpowiedzią na tę sytuację, czy może to stara rana, która się uaktywnia? Samo zauważenie tej różnicy sprawia, że ciało bolesne traci swoją moc. Przestajecie być jego ofiarą, a zaczynacie dostrzegać, że możecie wybierać, jak chcecie reagować. Z czasem, im częściej będziecie świadomi swoich emocji, tym mniej ciało bolesne będzie miało nad wami władzy. Nie oznacza to, że nigdy nie poczujecie smutku czy gniewu, ale przestaniecie być nimi pochłonięci. Będziecie mogli doświadczać emocji, ale nie pozwolicie im kierować swoim życiem. Świadomość to klucz do wolności. Dopóki nie zdajemy sobie sprawy, że ciało bolesne istnieje, pozostajemy jego więźniami. Ale kiedy zaczynamy je dostrzegać, uczymy się, jak odzyskać kontrolę nad własnym umysłem i emocjami. To początek prawdziwej przemiany, moment, w którym zamiast być sterowani przez nieuświadomione schematy, zaczynamy świadomie kształtować swoje życie. Od najmłodszych lat uczymy się budować swoją tożsamość wokół ról, które pełnimy, historii, które przeżyliśmy i etykiet, jakie nadaje nam świat. Utożsamiamy się z naszym imieniem, zawodem, statusem społecznym, doświadczeniami i przekonaniami. Mówimy sobie, jestem takim człowiekiem, zawsze tak miałem, to po prostu mój charakter. Ale czy to naprawdę my? Czy tożsamość, którą nosimy na co dzień, rzeczywiście oddaje naszą prawdziwą istotę? Większość ludzi żyje w iluzji, że ich myśli, emocje i historie definiują ich istnienie. Ale prawda jest inna. To, co uważacie za swoją tożsamość, jest jedynie konstrukcją stworzoną przez umysł, zbiorem wspomnień, przekonań i narracji, które wcale nie są waszym prawdziwym ja. W rzeczywistości jesteście czymś znacznie większym i głębszym. Przyjrzyjcie się temu chwilę. Gdy myślicie o sobie, jakie pierwsze skojarzenia przychodzą wam do głowy? Może są to etykiety, które nadali wam inni, albo cechy, które sami sobie przypisaliście. Ale teraz zadajcie sobie pytanie, kto obserwuje te myśli? Skoro możecie przyglądać się własnym przekonaniom, to znaczy, że nie jesteście nimi, jesteście czymś więcej. To, co patrzy, to czysta świadomość, przestrzeń, która istnieje niezależnie od waszych myśli i emocji. Tolle nazywa to obserwującą świadomością, przestrzenią, w której pojawiają się wszystkie doświadczenia, ale sama w sobie nie jest żadnym z nich. To tak, jakbyście patrzyli na chmury sunące po niebie. Chmury są myślami, a wy jesteście niebem, tłem, które je przyjmuje, ale się z nimi nie utożsamia.
Problem polega na tym, że ego, czyli ta część nas, która identyfikuje się z myślami i rolami, jest niezwykle przywiązane do swojej historii. Trzyma się jej kurczowo, ponieważ czuje, że bez niej przestanie istnieć. Właśnie dlatego tak bardzo bronimy swoich przekonań, reagujemy emocjonalnie na krytykę i nie chcemy porzucić pewnych schematów. To ego mówi, muszę mieć rację, jestem moją przeszłością, to, co mi się przydarzyło, definiuje mnie na zawsze. Ale co się stanie, jeśli zdecydujecie się spojrzeć na siebie inaczej? Co się stanie, jeśli przestaniecie wierzyć, że jesteście tylko sumą doświadczeń i zaczniecie dostrzegać w sobie coś głębszego? Wtedy uwolnicie się od ograniczeń, które sami na siebie nałożyliście. Zaczniecie dostrzegać, że tożsamość, którą pielęgnowaliście przez lata, to jedynie fasada, za którą kryje się nieskończona przestrzeń możliwości. Nie oznacza to, że macie zapomnieć o tym, kim byliście czy jakie macie umiejętności. Oznacza to, że przestajecie pozwalać, by wasza historia kontrolowała wasze życie. Możecie być kimś nowym w każdej chwili. Możecie uwolnić się od przeszłości, nie definiować siebie przez porażki czy sukcesy i zacząć żyć jako świadomość, a nie jako etykieta. Jak to zrobić? Pierwszy krok to zauważenie, kiedy wpadacie w pułapkę ego. Kiedy łapiecie się na myśleniu, to nie dla mnie, taki już jestem, nie mogę się zmienić. Zatrzymajcie się i zadajcie sobie pytanie, czy to ja tak myślę, czy to tylko stara narracja mojego umysłu? Już samo zadanie tego pytania tworzy przestrzeń, oddziela was od waszej opowieści i pozwala spojrzeć na siebie z innej perspektywy. To, kim jesteście naprawdę, nie mieści się w żadnym słowie, żadnej definicji, żadnym przekonaniu. Jesteście świadomością, która jest wolna od ograniczeń, gotowa odkrywać siebie w każdej chwili na nowo. Odrzucenie fałszywej tożsamości to jeden z największych kroków ku wolności. Kiedy nie jesteście już więźniami swojego umysłu, zaczynacie naprawdę żyć. Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd biorą się wasze myśli? Czy kiedykolwiek zatrzymaliście się, by przyjrzeć się temu, co dzieje się w waszym umyśle, zamiast bezrefleksyjnie podążać za strumieniem wewnętrznych monologów? Największym błędem, jaki popełniamy, jest utożsamianie się z myślami, przyjmowanie ich za prawdę i pozwalanie, by definiowały nasze życie. Ale co by się stało, gdybyście zamiast utożsamiać się z nimi, zaczęli zauważać przestrzeń, w której się pojawiają? Wasze myśli przychodzą i odchodzą, pojawiają się, rozwijają i znikają. W jednej chwili możecie czuć się pewni siebie, w następnej pełni wątpliwości. Możecie myśleć o przyszłości, a chwilę później zanurzyć się we wspomnieniach. Ale w tym całym chaosie jedno pozostaje niezmienne. Przestrzeń, w której te myśli się pojawiają. Ta przestrzeń to świadomość, a to właśnie ona jest waszą prawdziwą istotą.
Eckhart Tolle porównuje umysł do nieba, a myśli do chmur, które przelatują nad jego powierzchnią. Niebo jest zawsze obecne, bez względu na to, czy pojawiają się na nim burzowe chmury, czy przejrzyste błękitne niebo. To, że czasem wasze myśli są pełne niepokoju, zmartwień czy gniewu, nie oznacza, że musicie się z nimi utożsamiać. Możecie je po prostu obserwować, pozwalając im przychodzić i odchodzić, nie angażując się w nie. Zatrzymajcie się teraz na moment i zróbcie krótkie ćwiczenie. Skierujcie uwagę na ciszę pomiędzy waszymi myślami. Może wydawać się niewielka, prawie niezauważalna, ale ona tam jest. To w tej przestrzeni odnajdujecie prawdziwy spokój. Nie musicie kontrolować swoich myśli, wystarczy, że przestaniecie się z nimi utożsamiać. Większość ludzi żyje w nieustannym dialogu wewnętrznym, reagując na każdą myśl, która się pojawi. Jeśli w umyśle pojawia się lęk, od razu zaczynamy analizować, dlaczego się boimy, jakie mamy powody do obaw, jakie konsekwencje mogą nas spotkać. Ale jeśli nauczymy się zauważać myśli bez utożsamiania się z nimi, zaczynamy odzyskiwać kontrolę nad własnym umysłem. Spróbujcie następnym razem, gdy pojawi się w was myśl pełna lęku, wątpliwości lub gniewu, zamiast wciągać się w nią, po prostu ją zauważyć. Powiedzcie sobie, to tylko myśl, to nie jestem ja. Już samo to stworzy przestrzeń pomiędzy wami a umysłem, a w tej przestrzeni znajduje się wolność. To właśnie w tej przestrzeni odkrywacie, że nie jesteście swoimi myślami. Jesteście czymś znacznie większym, świadomością, która obserwuje ten proces. Kiedy przestajecie utożsamiać się z każdą myślą, zaczynacie żyć bardziej świadomie, bez konieczności podążania za każdym impulsem, który pojawi się w umyśle. Zrozumienie, że istnieje przestrzeń pomiędzy wami a waszymi myślami, to jeden z najważniejszych kroków do wolności wewnętrznej. W tej przestrzeni nie ma chaosu, nie ma strachu, nie ma zbędnych analiz, jest tylko spokój i obecność. A kiedy nauczycie się zauważać ją coraz częściej, wasze życie zacznie się zmieniać w sposób, którego wcześniej nie mogliście sobie nawet wyobrazić. Większość ludzi spędza życie walcząc z rzeczywistością. Opierają się temu, co jest, chcą zmieniać to, co już się wydarzyło i nieustannie kontrolować przyszłość. Ale im bardziej próbują walczyć, tym większe napięcie i frustracja rośnie w ich wnętrzu. Paradoksalnie prawdziwa wolność nie polega na ciągłej walce, lecz na poddaniu się, na akceptacji tego, co jest.
Poddanie się nie oznacza rezygnacji. Nie chodzi o to, by biernie przyjmować wszystko, co nas spotyka, ale by przestać opierać się rzeczywistości, ponieważ opór tworzy cierpienie. Gdy akceptujemy życie takim, jakie jest, odzyskujemy wewnętrzny spokój. Nie oznacza to, że nie możemy działać ani dążyć do zmian, ale nasze działanie przestaje wynikać z lęku, a zaczyna być oparte na jasności i intuicji. Wyobraźcie sobie, że stoicie w rwącej rzece i próbujecie płynąć pod prąd. Wasze ciało jest napięte, każdy ruch wymaga ogromnego wysiłku, a fala popycha was wstecz. W pewnym momencie zdajecie sobie sprawę, że nie musicie walczyć. Wystarczy się poddać nurtowi, pozwolić, by rzeka poniosła was w odpowiednim kierunku. Nadal macie kontrolę nad tym, jak poruszacie się w wodzie, ale przestajecie marnować energię na walkę z tym, czego i tak nie możecie zmienić. Życie działa w podobny sposób. Kiedy odpuszczamy opór wobec tego, co już jest, zyskujemy wolność. Nie oznacza to, że wszystko nam się podoba, ale akceptacja pozwala nam przestać cierpieć z powodu sytuacji, na które nie mamy wpływu. Często trzymamy się bolesnych wspomnień, analizujemy błędy, roztrząsamy, co mogliśmy zrobić inaczej. Przeszłość istnieje tylko jako myśl w naszej głowie. Nie możemy jej zmienić, ale możemy zmienić sposób, w jaki na nią reagujemy. Gdy zaakceptujemy to, co było, uwolnimy się od ciężaru, który niesiemy od lat. Podobnie jest z przyszłością. Większość ludzi żyje w ciągłym napięciu, próbując przewidzieć, co się wydarzy, planując każdy szczegół i martwiąc się o rzeczy, które mogą nigdy nie nadejść. Ale przyszłość nie istnieje, jest tylko teraz. Gdy uczymy się akceptować teraźniejszość, przestajemy marnować energię na kontrolowanie czegoś, co jeszcze nie nastąpiło. Poddanie się oznacza również akceptację własnych emocji. Często próbujemy tłumić smutek, złość, lęk, myśląc, że jeśli je odrzucimy, znikną. Ale tak się nie dzieje. Emocje, których nie akceptujemy, kumulują się i przejmują nad nami kontrolę w najmniej oczekiwanych momentach. Gdy zamiast walczyć, pozwalamy im po prostu być, coś w nas się rozluźnia. Czujemy, że nie musimy już dłużej z nimi walczyć. Możemy je obserwować, a one same stopniowo zaczynają się rozpuszczać. Akceptacja nie oznacza, że nie podejmujemy działań. Wręcz przeciwnie, dzięki niej zaczynamy działać z zupełnie innego miejsca. Kiedy przestajemy walczyć z rzeczywistością, odzyskujemy jasność umysłu. Zamiast podejmować decyzje w stanie napięcia i lęku, wybieramy to, co rzeczywiście jest najlepsze. Nasze reakcje nie są już oparte na oporze, lecz na spokoju i głębokiej intuicji.
Prawdziwa wolność zaczyna się w momencie, gdy całkowicie akceptujemy chwilę obecną. Kiedy przestajemy oceniać, kontrolować i narzekać na to, co jest, zaczynamy odczuwać głęboką wewnętrzną lekkość. Otwieramy się na to, by życie mogło się toczyć swoim rytmem, bez naszej nieustannej interwencji. To właśnie ten paradoks sprawia, że poddanie się daje nam wolność. Im bardziej walczymy z rzeczywistością, tym bardziej jesteśmy uwięzieni w cierpieniu. Im bardziej akceptujemy to, co jest, tym bardziej jesteśmy wolni. Poddanie się to nie słabość, to największa siła, jaką możemy w sobie odkryć. Największa iluzja, w którą wierzy większość ludzi, to przekonanie, że są oddzielnymi jednostkami, które przechodzą przez życie, doświadczając różnych zdarzeń i sytuacji. Uważają, że są kimś, kto posiada przeszłość, plany na przyszłość, określone cechy charakteru, imię i nazwisko. Tymczasem prawda jest zupełnie inna. Nie jesteśmy osobami, które mają życie. My jesteśmy życiem. Nie jesteśmy obserwatorami rzeczywistości, lecz jej częścią, nierozdzielnym aspektem tej samej świadomości, która przejawia się w każdej chwili. Wyobraź sobie ocean i falę unoszącą się na jego powierzchni. Fala może myśleć, że jest odrębna, że istnieje niezależnie od reszty oceanu. Może bać się momentu, gdy zaniknie i wróci do wody. Jednak prawda jest taka, że nigdy nie była oddzielna. Była, jest i zawsze będzie częścią oceanu. Tak samo jest z nami. Nie jesteśmy osobnymi bytami, lecz przejawami jednej uniwersalnej świadomości. Każdy z nas nosi w sobie fałszywe przekonanie, że istnieje coś takiego jak ja. To ja to suma wspomnień, przekonań, lęków i marzeń, które w rzeczywistości są tylko myślami pojawiającymi się w umyśle. Jednak jeśli na chwilę odsuniesz od siebie wszystkie myśli i skupisz się na samym istnieniu, na świadomości, która jest w tobie teraz, co pozostaje? Cisza, obecność, czysta energia życia. Wielu ludzi nieustannie szuka spełnienia w przyszłości, myśląc, że kiedy osiągną określone cele, wtedy poczują się kompletni. Ale to tylko gra umysłu, który zawsze chce czegoś więcej. Prawdziwe spełnienie nie znajduje się na końcu jakiejś drogi. Jest obecne w każdej chwili. Nie potrzebujesz niczego więcej, aby być pełnią. Jesteś nią już teraz. Świadomość istnienia jest czymś, co nie ma początku ani końca. Kiedy przestajesz identyfikować się z myślami i emocjami, zaczynasz dostrzegać, że nie jesteś kimś, kto żyje. Jesteś samym życiem, które wyraża się poprzez twoje doświadczenia.
To, co się dzieje, nie przydarza się tobie. To ty jesteś tym, co się dzieje. Spróbuj teraz przez chwilę poczuć obecność w swoim ciele. Nie jako myśl, ale jako czyste doświadczenie. Nie nazywaj tego, nie analizuj, po prostu bądź. Ta chwila, ta świadomość istnienia, to jest prawdziwa esencja ciebie. Wszystko inne to tylko iluzja umysłu. Gdy naprawdę zrozumiesz tę prawdę, wszelkie lęki i napięcia zaczynają znikać. Nie musisz już się martwić o przyszłość, ponieważ wiesz, że jesteś czymś znacznie większym niż twoja historia. Nie musisz trzymać się przeszłości, ponieważ ona nigdy cię nie definiowała. Uświadomienie sobie, że jesteś życiem, a nie osobą, która je doświadcza, jest kluczem do prawdziwej wolności. Nie ma niczego, co musisz osiągnąć, aby się spełnić. Wszystko, czego kiedykolwiek szukałeś, jest już w tobie. To, co nazywasz sobą, to tylko chwilowy przejaw czegoś nieskończonego. Gdy przestajesz się tego kurczowo trzymać, otwierasz się na życie takim, jakie jest. Lekkie, wolne, pełne spokoju i akceptacji. Właśnie odkryliście, że świat, który uważaliście za rzeczywisty, jest pełen iluzji. Czas nie istnieje w taki sposób, jak myśleliście. Tożsamość, którą uważaliście za swoją, jest jedynie konstrukcją umysłu. Negatywne emocje, które was ograniczały, mają swoje źródło w ciele bolesnym, a prawdziwa wolność nie polega na walce, lecz na poddaniu się temu, co jest. Co teraz zrobić z tą wiedzą? Przede wszystkim zacząć ją stosować. Wiedza sama w sobie nie zmienia niczego, jeśli nie zaczniecie jej wprowadzać w życie. Obserwujcie swoje myśli, ale nie utożsamiajcie się z nimi. Kiedy pojawia się lęk lub smutek, zapytajcie siebie, czy to naprawdę ja? Czy to tylko reakcja mojego umysłu? Już samo zadanie tego pytania może przynieść ogromną zmianę. Zwróćcie większą uwagę na przestrzeń między myślami. Zamiast ciągle analizować przeszłość i przyszłość, praktykujcie obecność w danej chwili. Gdy wasz umysł zaczyna opowiadać historię o problemach, zatrzymajcie się na moment i wróćcie do teraźniejszości. Ta chwila to jedyne, co istnieje naprawdę. Najważniejsze, co możecie zrobić, to przestać szukać spełnienia gdzieś na zewnątrz. Wszystko, czego kiedykolwiek pragnęliście, spokój, miłość, wolność, już w was jest. Nie musicie na nic czekać. Każdy moment daje wam szansę, by dostrzec tę prawdę i pozwolić jej przemienić wasze życie. Jeśli ten materiał dał wam coś wartościowego, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jakie odkrycia najbardziej was poruszyły? Co chcecie wprowadzić w życie od dzisiaj? Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów, które pomogą wam odkrywać naturę rzeczywistości i własnej świadomości.
A jeśli chcecie zgłębić ten temat jeszcze bardziej, zajrzyjcie do opisu. Znajdziecie tam dodatkowe materiały, które mogą Was zainspirować. Teraźniejszość jest jedynym miejscem, w którym to wszystko się dzieje. Więc nie czekajcie. Zacznijcie żyć świadomie już teraz.